Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO i to jest odcinek, w którym wam powiem wszystko odnośnie Community Day, a dokładnie poradnika, który prawdopodobnie będzie dla was interesujący nawet i dalej i po samym wydarzeniu. Także zaczynajmy. Samo wydarzenie startuje już jutro o godzinie jedenastej do godziny siedemnastej. Oczywiście jest to dalej czasówka, jeśli chodzi o tutaj nasze wydarzenie, biorąc pod uwagę naszą pandemię, dlatego też oczywiście warto tutaj przygotować się w Incense w dużych ilościach. Z uwagi na to, że wczoraj doszła do nas informacja od Niantic najnowsza, która nam pozwala jakby udoskonalić nasz event, mamy możliwość korzystania z trzygodzinnych lurów również. Także to nie jest wszystko. Nasz event trwa jedenasta siedemnasta plus dwie godziny na ewolucję, ewentualnie sprawdzenie swoich Pokemonów unikalnych z I V, które oczywiście później mogą, możemy sprawdzić i ewoluować. I co najważniejsze, w trakcie eventu jest większa szansa na zdobycie Shiny Gibla, która oczywiście będzie pojawiał się w dużej ilości. E, Szansa bodajże na trafienie naszego Gibla jest jeden do dwudziestu pięciu, ale proszę nie łapać za słowo, bo oczywiście nie będzie tak, że co dwudziesty piąty Pokémon będzie shiny, tylko po prostu są to szanse na trafienie zwiększone. A szansa nie znaczy gwarantowane, prawda? Zgadza się? Dla tych oczywiście, którzy będą starali się łapać mnie za słowo, także tutaj macie wyjaśnienie. Podczas eventu będziemy mogli zdobyć unikalny atak przy ewolucji naszego Pokemona oczywiście do dwóch godzin po evencie, czyli od godziny jedenastej do godziny dziewiętnastej. Ci, którzy aktualnie mają już idealne sztuki lub też nawet shiny setki, warto tutaj w tej chwili nawet na sam początek eventu już się uzbroić w ewolucję. Z uwagi na to, że oczywiście każdy, każda minuta będzie dla Was ważna. Z uwagi na to, że poruszyliśmy temat już ataku Earth Power, czyli tak naprawdę ataku, który otrzyma unikalnie podczas tego eventu nasz Garchomp, pozwolę sobie tutaj wyjaśnić Wam, dlaczego ten atak jest dla Was ważny. Bo na chwilę obecną Earthquake oczywiście się długo ładuje, a Earth, a Earth Power tak naprawdę krócej. I niekiedy załadujemy o wiele więcej ataków Earth Power niżeli Earthquake'a, więc naprawdę, biorąc pod uwagę rajdy, ten Pokémon zaraz po tak naprawdę Landorusie jest najsilniejszym Pokémonem typu ziemnego. A nawet, rzekłbym nawet, że niekiedy jest nawet silniejszy od Landorusa. Z uwagi na to, że nie bierzemy pod uwagę tutaj, e, tutaj T D O, a D P S. Przy D P S-ie oczywiście Landorus będzie tutaj o wiele lepszy, z uwagi na to, że mamy tutaj jego, y, prędkość ataku o wiele silniejszą, ale z uwagi na to, że jest to legenda, oczywiście jest ona droga w realizacji, przypuśćmy w power-upowaniu na level pięćdziesiąty. A w momencie, kiedy mamy Garchompa, jest to najsilniejszy Pokémon nielegendarny Pokemon Go, jeśli chodzi o wielkość obrażeń. I wiele z Was może teraz pytać, dlaczego tak naprawdę ten Pokémon jest, liczy się w ogóle na arenie, że tak powiem, wszystkich Pokémonów. Są trzy Pokémony ziemne, które warto na chwilę obecną brać pod uwagę. No cztery, biorąc pod uwagę jeszcze tutaj Groudona. Landorus jest najsilniejszym Pokémonem typu ziemnego w Pokemon Go. Garchomp jest najmocniejszym Pokémonem typu ziemnego w Pokemon Go. Groudon będzie zaraz po naszym Landorusie najsilniejszym Pokémonem typu, e, ziemnego, jeśli chodzi o legendy. A wersja Eco naszego Pokemona będzie oczywiście zaraz po naszym Garchompie. Jest to Excadrill. Z uwagi na to, że wersja Eco, mówimy oczywiście o dużej ilości, y, posiadanych cukierków naszego Pokemona, oczywiście w tej chwili nasz Excadrill spada na drugie miejsce, gdzie Garchomp będzie miał swoje pierwsze miejsce z uwagi na to, że podczas Community Day Będziemy mogli zdobyć dużej ilości candy. Ale zaraz po zakończeniu naszego Community Day najlepszym Pokemonem, jeśli chodzi o dla każdego typu ziemnego i też wytrzymałość będzie potężna, będzie tutaj właśnie nasz Garchomp. Także Garchomp będzie outclassował naszego Excadrilla. Ale jeśli chodzi o oczywiście nie, o nielegendarnego Pokemona w wersji Eco, to wciąż Excadrill będzie najsilniejszym w Pokemon Go, bo oczywiście D P S ma o wiele wyższy niżeli sam Garchomp. I teraz oczywiście warto wziąć pod uwagę nasze P V P, bo oczywiście jak sami wiemy, ten nasz Pokémon, jakim jest Garchomp, będzie bardzo użyteczny podczas rajdów i to oczywiście będziemy brać pod uwagę wszystko. Jednakże jeśli chodzi o moveset do tego Pokemona, to wielokrotnie możemy potwierdzić, że jeśli chodzi o neutralne obrażenia, to definitywnie atak szybki tutaj smoczy oraz atak ziemny Earth Power będzie najlepszym movesetem dla tego Pokemona w wersji neutralnej. Jeśli chodzi oczywiście o sytuację, kiedy mamy super efektywność, czyli przypuśćmy atakujemy Registeela, to w takim przypadku oczywiście pełny moveset ziemny będzie o wiele lepszy i ten Pokémon w tej chwili właśnie dzięki temu, e, pełnemu stabowi, który otrzyma od, e, swojej typowości, jak i też od a-, ataków, będzie pozwalał mu zrobić potężne obrażenia właśnie od, e, swoich ataków. Jeśli chodzi o P V P, to P V P od razu mogę Wam zaznaczyć, że przy tym movesecie nasz Pokémon, jakim jest, e, Garchomp, nie nadaje się kompletnie na Great League, jak i też na Ultra League, ale ewidentnie tutaj mamy sytuację, gdzie nawet prawdopodobnie nasza Nidoqueen Shadow rozwali naszego Garchompa. Może przegrać walkę z Nidoqueen w wersji Shadow, jeśli nasz Garchomp będzie miał atak smoczo-ziemny, czyli nasz Community Day dodatkowo. Także podsumowując, jeśli chodzi o Great League, jak i też Ultra League, to Garchomp nie, jeśli chodzi o Master League i Master League Classic, definitywnie tak. Daje mu to drugie życie, oczywiście mamy możliwość dzięki temu zboostowania swoich możliwości, bo Earth Power ładuje się szybciej niżeli oczywiście Earthquake. I teraz najważniejsza kwestia, czyli I V, bo oczywiście, jak sami zauważyliście i usłyszeliście ode mnie, Master League tylko i wyłącznie. Więc w takim przypadku, uwaga, uwaga, może Was interesować I V do P V P, ale podsumowując, raczej nie. Bo w tej chwili oczywiście setka będzie najsilniejszym Pokemonem, który oczywiście będziemy, y, którą będziemy używać zarówno do Master League, czyli do P V P, jak i też do rajdów, ewidentnie. Ale oczywiście dla tych, którzy mimo wszystko będą atakować w Great League, jak i też Ultra League, to na tutaj Great League mamy I V zero piętnaście piętnaście, a na Ultra League zero czternaście trzynaście. To są oczywiście rank jeden naszych Pokemonów, jakim jest, e, Garchomp na tych ligach, ewentualnie oczywiście pozostałe pozycje innych I V, które może być dla Was interesujące, macie na ekranie. Jakie są setki na C P naszego Gibla? Prawdopodobnie jest to w tytule odcinka, ale być może nie być, zależy oczywiście tak naprawdę jak to wymyślę. Ale to, co Was powinno interesować, to definitywnie C P z Questa. Bo oczywiście większość z Was być może w trakcie tego eventu będzie już chodziła, sobie pospacerowała po miastach, po lokalizacjach, gdzie tam oczywiście macie dużo pokestopów i w takiej sytuacji będziemy mogli, e, spotkać w dużej ilości questy właśnie na Gibla.
Y, nasz Gible na levelu piętnastym jest to nagroda z naszych questów. I w takim przypadku na levelu piętnastym ewidentnie szukamy C P cztery siedem siedem. Jeśli chodzi o tutaj najwyższą wartość na, y, bez boostu pogodowego, bo oczywiście nasz Gible przy tutaj pogodzie sunny, jak i też windy będzie miał boost pogodowy. Jeśli spotkacie wartości C P na booście pogodowym, czyli przy pogodzie sunny lub też przy pogodzie windy, to szukamy C P tysiąc trzydzieści trzy. Jeśli mamy inną pogodę niżeli sunny lub też windy, to w takiej sytuacji, jeśli spotkamy naszego Gibla o wartości C P dziewięćset pięćdziesiąt cztery, to to jest setka. Oczywiście na ekranie macie wszystkie wartości C P na każdym levelu, więc istnieje możliwość wobec wszystkich innych wartości, że I V będzie inne niżeli setka, bo gwarancję mamy tak naprawdę tylko i wyłącznie przy najwyższych wartościach, przy konkretnej pogodzie. W innym przypadku, jeśli spotkamy Pokemona, który ma powiedzmy na dwudziestym pierwszym levelu sześć sześć siedem, to będzie setka, ale ten sam Pokemon oczywiście może mieć wartość taką samą C P, a może mieć inny level i w takim przypadku będzie inna I V. Podczas tego wydarzenia, z uwagi na to, że mamy tutaj graczy już w tej chwili przed levelem czterdziestym i po levelu czterdziestym, czyli ci, którzy mogą dostać tylko i wyłącznie candy, albo, te, albo ci, którzy polują na X L Candy, to przygotuję dla Was tak naprawdę najlepszego, najlepszego tipa. Bo ci, którzy oczywiście mają level czterdzieści plus, mają X L Candy, także łapiemy wszystko, co tylko się rusza, tak naprawdę. Bo oczywiście też, e, nasz bonus też będzie ku temu nam służył. Jednakże dla graczy, którzy mają potrzebę power-upowania Pokemona na level czterdzieści, bo mają maksymalny level w tej chwili, e, poniżej levela czterdziestego, to w takim przypadku poleca się odpalić wersję Mega Pokemona. Są aktualnie w Pokemon Go trzy wersje Pokemona, które oczywiście mają mm, typowość właściwą, która jest potrzebna nam do boostowania naszego, e, łapania. I oczywiście za aktywną wersję Mega Pokemona właściwego otrzymujemy plus jeden Candy przy łapaniu. Trzema Pokemonami, które się kwalifikują do odpalenia, jest to Charizard X, następnie jest Ampharos i Altaria. Wszystkie wersje Mega odpalone podczas eventu, żeby nam dać dodatkowy Candy przy łapaniu. W momencie, kiedy oczywiście łapiemy powiedzmy, nie wiem, trzysta czterysta Pokemonów w ciągu całego eventu, to zwróćcie uwagę, ile candy otrzymujemy gratis. I tyle też candy możemy zamienić na X L Candy, także to jest mega opłacalne. Wróćmy jednak do informacji bazowych. Aktualnie w sklepie mamy możliwość zakupu nowego questu, który pozwoli nam na wzięcie udziału w wydarzeniu, które nam da dodatkowe przedmioty oraz przypuśćmy spotkanie Gibla, Gabite'a, jak i też Garchompa. Od razu ewoluowane. Oczywiście, żeby brać udział w wydarzeniu, nie, nie jest to oczywiście powiedziane, że od razu musisz kupić bilet, tylko event jest darmowy, a nasz quest jest tak naprawdę opcjonalny, także samo wydarzenie jest darmowe, a bilet możesz kupić. Oczywiście ci, którzy chcą mieć zarówno, y, tutaj Rocket Radar, y, powiedzmy Puffina, czy też nawet cokolwiek innego. Ale jeżeli tego nie potrzebujesz, to nie musisz kupować. Oczywiście polecam tutaj osobom, które pracują mimo wszystko w niedzielę, żeby kupiły ten sobie bilecik, mieć możliwość otrzymania unikalnych Pokemonów, a powiedzmy w trakcie przerwy półgodzinnej, godzinnej, zależy oczywiście w jakiej branży pracujesz, Będziecie mogli oczywiście skorzystać z tego, powiedzmy, łapania kilku, kilkunastu Pokemonów w trakcie tego trwania eventu. Kończąc oczywiście sam research, który w tym czasie się otrzymuje. W naszym sklepie będzie możliwość zakupu nowego boxa, Community Day boxa, który aktualnie już jest, widnieje w Pokemon Go i on kosztuje tysiąc dwieście osiemdziesiąt coinów i będzie zawierał pięćdziesiąt Ultra Balli, pięć incensów, e, pięć Lucky Eggów oraz Elite Charge T M, czyli prawidłowo dopasowany aktualnie nasz, e, boksik do naszego wydarzenia. Podczas wydarzenia będziemy mogli zdobyć zarówno potrójny exp za łapanie, czyli oczywiście łapiemy wszystko, co tylko się rusza. Dodatkowo oczywiście będziemy mogli skorzystać z potrójnego, sorry, trzygodzinnego incensa oraz trzygodzinnych lurów. Także uwaga, uwaga, nasze incensy będą trwać trzy godziny. Także to teraz jest pro tip i oczywiście nie wszystkim o tym mówię, ale w momencie, kiedy oczywiście mamy trzy godziny incensy, to w momencie, kiedy mamy tą świadomość, że podczas eventu trzy godziny trwa jeden incens, to ci, którzy są hardkorami, g-, g-, graczami hardkorowymi, możemy odpalić wszystkie osiem incensów na raz, bo oczywiście incensy mogą się stakować do maksymalnie dwudziestu czterech godzin i w takim przypadku odpalamy osiem incensów i mamy incens na cały dzień. Na dwadzieścia cztery godziny. To jest to oczywiście dla tych, którzy chcą, którzy mają dostęp cały czas do Pokestopów i mo-, mogą farmić non-stop Pokebole i na bieżąco się tym bawić, ale oczywiście jest to dla hardkorów. I po raz pierwszy od bodajże półtora roku mamy możliwość skorzystania z niczego innego jak bonusu do lurów. W tej chwili podczas tego eventu po raz pierwszy od długiego czasu będziemy mogli skorzystać z trzygodzinnych lurów. Oczywiście tego się nie da wydłużyć w żaden sposób, po prostu tylko odpalamy raz i one trwają przez cały czas eventu. I z tego, co zauważyłem, nie ma sensu, żeby Niantic wrócił do naszego starego systemu trzygodzinnego Community Day. Z uwagi na to, że mamy w tej chwili level pięćdziesiąt do osiągalny i oczywiście mamy możliwość zdobycia X L Candy, a w tak naprawdę trzy godziny nie jest się w stanie niekiedy otrzymać tyle candy, ile się chce w tym czasie, żeby przypuśćmy, nie wiem, spara-, sparapować Pokemona na level pięćdziesiąty, a oczywiście każdy będzie tego wymagał, więc ewidentnie chyba mi się wydaje, że sześciogodzinny Community Day zostanie na długo z nami. To jest tyle, jeśli chodzi o oficjalne informacje. W tej chwili możemy przejść bezpośrednio do protipów ode mnie odnośnie oczywiście wydarzenia. Na pierwszy rzut oczywiście możemy rzucić Wam czymś interesującym, bo oczywiście niewiele z tego korzystało, a Wy nie dostrzegaliście, że to robiłem w czasie różnych eventów. Jak zmaksymalizować ilość Pokemonów z Incensa? Oczywiście większość z Was wciąż będzie siedziało w domu, bo oczywiście jednak troszeczkę ciężko się odzwyczaić od tego naszego systemu łapania Pokemonów z domu, więc oczywiście w tej chwili będziemy mogli zmaksymalizować ten sposób łapania. Nawet aż do osiemdziesięciu Pokemonów w trakcie godziny Incensa. Jak to zrobić? Bardzo proste. Z uwagi na to, że w trakcie oczywiście naszego trwania i, y, Incensa, zwróćcie uwagę, że około do dziesięciu sekund jest czasu, y, pomiędzy, y, naszym dymkiem spawnu. Oczywiście jeśli ktoś łapie Pokemona na szybkim triku, to oczywiście zawsze dymek będzie się pojawiał w momencie, kiedy Pokemon znika.
I dziesięć sekund do dziesięciu sekund pojawia się Pokémon nowy. To jest marnotrawstwo czasu. Jak to zrobić, żeby to przyspieszyć? Wchodzimy do naszych przyjaciół i wychodzimy z powrotem do naszej mapy Pokemon Go. Dzięki temu oczywiście nasz Pokémon pojawia, pojawia się od razu. I to jest naprawdę sposób, jak od razu odświeżyć grę i w ten sposób załadować nowego Pokémona w wersji oczywiście incensowej. Ci, którzy mają na lurach, no jednak odświeżyć się nie da, bo to są oczywiście lury takie powiedzmy serwerowe. Ale oczywiście nie wykluczam, bo Niantic robi różne rzeczy i tak naprawdę może być to sytuacja nawet i powielana podczas lurowania. Także przy lurowaniu, jeśli tak naprawdę Pokemony się nie spawnują, proszę wejść w przyjaciół oraz wejść do, z powrotem do mapy. Powinny się Pokemon, Pokemony pojawić. Wiele z Was pytało mnie, przyłóżmy, że ej, try, ale Pokemony z incensa mi się nie pojawiają. Ważną kwestią jest to, żeby wejść w ustawienia, tam ustawić czas na automatyczne, y, ustawienie czasu. A jeśli mamy manualne czasy, to w takim przypadku nasz incens nie zadziała. Z uwagi na to, że aktualnie mamy Gibla, on jest dosyć blisko, więc w tym przypadku nawet chyba nie trzeba kręcić Pokeballem, wiecie, żeby zdobyć maksymalną ilość expa, a mamy tak naprawdę możliwość zdobycia Pokemona i łapać Pokemona, który w tej chwili tak naprawdę ma dystans tak jak powiedzmy do Weedla. I w takim przypadku zwykły, prosty Excellent wystarczy na Lucky Eggu, który oczywiście odpalamy w ilości dwunastu, jeśli ktoś chce zmaksymalizować swoją wartość expa w trakcie tego eventu. Zakładamy oczywiście, że za zwykłego Excellenta otrzymujemy tutaj tysiąc expa razy bonus mamy trzy razy plus Lucky Egg jest sześć tysięcy expa. Bez oczywiście tutaj bonusu do łapania, oczywiście pierwszego greata i tak dalej, w sensie tego tutaj pierwszego łapania, typowości i tak dalej. I zwróćcie uwagę, była to sytuacja z jednym Excellentem w ciągu minuty, a jeśli zmaksymalizujemy to do powiedzmy dwóch na minutę, czyli dwa gible, dwa jakiekolwiek Pokemony na minutę wyłapane na Excellencie, jest to dwanaście tysięcy razy sześć, czyli w tym przypadku siedemset dwadzieścia tysięcy expa za same Excellenty i to oczywiście nie licząc wszystkich innych Pokemonów, które nie trafimy na Excellencie. Kolejny protip, tradowanie. Oczywiście maksymalna ilość trade'ów w ciągu dnia jest to sto i oczywiście nie przekroczymy tego, tej wartości. I w trakcie tego eventu oczywiście ci, którzy mają możliwość, to robią Mirror Trade'a. Mirror Trade oczywiście daje nam możliwość zdobycia jednego Candy Plus, yy, przy oczywiście tutaj tradowaniu, jednakże nie warto usuwać tych Pokemonów, ale oczywiście zaraz Wam powiem dlaczego. Mirror Trade jest preferowany, ale oczywiście w tej chwili mamy obostrzenia tak naprawdę zmniejszone, więc każdy może podróżować gdzie tylko chce. Jeśli udało się do Łodzi, czy też nawet do Wrocławia lub też do Rzeszowa, to w takiej sytuacji masz możliwość, powiedzmy, tradowania się z innymi przyjaciółmi, których spotkasz Pokemonami za dystans powyżej stu, tutaj powiedzmy kilometrów. I w takim przypadku otrzymasz za Pokemona, którego chcesz innego. E, dodatkowo X L Candy, ewentualnie ktoś, jeżeli, jeśli da Ci Gibla, a otrzyma innego Pokemona, to otrzymasz tutaj Ty za Gibla X L Candy. Dla graczy poniżej levela czterdziestego są to wciąż trzy Candy i to jest więcej niżeli wszystko.
Czemu tak naprawdę po tradzie nie warto usuwać naszych gibli dla tych, którzy potrzebują więcej candy? Uwaga, uwaga! piętnastego tutaj czerwca mamy możliwość skorzystania z unikalnego Spotlight Hour podczas eventu z bodajże Slowpokiem, gdzie w tym czasie będzie możliwość transferowania Pokemonów za podwójne candy. I w tym czasie usuwamy wszystkie gible. Dobra, mam nadzieję, że tutaj oczywiście wszystkie te stricte poradniki omówiliśmy. I teraz mogę Wam tak naprawdę chyba po raz pierwszy to będę prowadził. Jak grać, jak będę ja grał, mam nadzieję oczywiście, podczas tego eventu, żeby to zmaksymalizować. Na sam początek dnia budzimy się przed godziną dziesiątą, definitywnie bierzemy sobie tutaj herbatkę, kawkę, robimy śniadanko, pakujemy wodę, napoje, jedzonko takie na sześć godzin eventu, powerbanki, nie powerbanki, jeśli wytrzymamy, lub też na trzy godzinki idziemy, to tyle wystarczy. Zróbmy tak naprawdę z siebie e, bóstwo, jeśli chodzi o e, wytrzymałość, bo tutaj jest to bardzo ważne. Godzina jedenasta wybija, odpalamy dwa incensy, odpalamy mega Pokemona i dzięki temu oczywiście możemy odpalić też dodatkowo dwanaście Lucky Eggów, które oczywiście będą trwały przez cały event od początku do końca. Dwa incensy ewentualnie, jeżeli mm, olejemy incensy, ale warto mimo wszystko odpalić incensy, bo są tanie mimo wszystko cały czas. Jeśli atakujemy też w lury, to warto odpalić też jednego na raz, bo dwóch się na raz nie da, także musimy jeden po drugim załadować y, lura. Jeśli nie atakujemy w lury, to ewidentnie możemy wykluwać jajka, a w trakcie tego będziemy chodzić cały czas, więc oczywiście inkubować jajka cały czas na zwykłym darmowym inkubatorze, chyba że ktoś może sobie pozwolić, to w trakcie tego cza- czasu mamy możliwość oczywiście odpalać te, odpalenia też Star Piece'a, ale oczywiście zbyt dużo przedmiotów nie warto odpalać wtedy, bo Star Piece'y zwykle opłaca się robić w momencie, kiedy mamy masowe tutaj wykrywanie jajek lub też odbieranie nagród różnego typu. Pamiętajmy, że na event otrzymaliśmy dodatkowe pięćset miejsc na Pokemony. Oczywiście warto skorzystać, bo oczywiście jest bonus w tej chwili do bodajże któregoś tam dnia czerwca od teraz, że przy zakupie za dwieście coinów w boksie mamy możliwość zdobycia od razu dwieście miejsc na Pokemony. Także jest promocja jeden plus jeden na chwilę obecną. I warto z tego skorzystać, bo to było kiedyś, tak naprawdę był taki event i to było bodajże trzy cztery lata temu. cztery lata temu był taki event, gdzie była zmniejszona ilość e, coinów za powiększenie baga i mnóstwo osób z tego skorzystało, a ci, którzy nie skorzystali, to pluli sobie w brodę. Okej, mamy wszystko załatwione, gramy sobie tyle, ile chcemy po końcu waszego eventu, czyli wtedy, kiedy stwierdzicie, że koniec, ja jestem zmęczony lub też koniec eventu i to jest tyle dla mnie, wybija godzina siedemnasta lub też wcześniejsza, odpalamy, robimy trade'y między przyjacielem i przyjacielem, mirror trade'y lub też na dystansie trade'y, zależy jak to uważa. Oczywiście sprawdzamy I V wcześniej, przed samym trade'em, żeby nie trafić, nie usunąć, nie strade'ować setek. Cztery gwiazdka wpisujemy w kodzik i oczywiście mamy same sety. Jeśli nie mamy setek, to tradujemy tak, żeby wpadły lucky jak największe. Oczywiście w trakcie eventu też warto przypomnieć, żeby tutaj też, z uwagi na to, że mamy lucky eggi odpalone, W takim przypadku też wbić poziomy przyjaźni. I w takiej sytuacji zarówno jak i też dla Anglii, jak i też dla Polski mamy możliwość tutaj o tej samej godzinie, w tym samym czasie działać na evencie. Bo w Anglii trwa event od dziesięciu minut, a w Polsce godzina dziesięć. I mimo wszystko te dwie osoby mają odpalone Lucky Eggi, jeśli oczywiście się ustawiły wcześniej. I tym miłym akcentem dziękuję serdecznie za oglądanie odcinka, dziękuję za każdy like, subskrypcję i widzimy się następnym razem, a dokładnie na odcinku z Community Day. Tyle ode mnie, do zobaczenia, heja!